Witam wszystkich serdecznie, AquaTomi T V z tej strony. Dawno mnie nie było, ale to taka dłuższa historia, może na kiedy indziej. Dzisiaj taki krótki update z krewetkarium mojego, co tutaj się dzieje, co tutaj się, się zmieniło. Więc tak, no, na pierwszy rzut oka jedyne co się zmieniło, no to przybyło tutaj troszeczkę roślinności, porozrastało się wszystko tutaj troszeczkę bardziej niż, niż poprzednim razem. E, ogólnie, czy coś się w ogóle zmieniło w tym akwarium, to e, nie za wiele, przynajmniej ja tutaj nic nie zmieniałem. Jedyne co, co, co zmieniło e, się w ogóle w tym akwarium, to e, matka natura troszeczkę podziałała i tak jak mówię, e, są tutaj, jest tutaj troszeczkę przyrostu e, masy zielonej. E, krewetki troszeczkę się też porozmnażały na, na dzień dzisiejszy. Nie wiem, nie, nie, szczerze mówiąc nie liczyłem tych krewetek tutaj wszystkich, gdyż no wiadomo, no w, roś-, w zbiorniku, w którym jest roślinność jaka, jakakolwiek, nie czarujmy się, jest to mega, mega ciężkie, żeby policzyć wszystkie krewetki, które się tutaj znajdują. Jeszcze akurat tą odmianę, którą ja mam, są w miarę ciężkie do, do zlo-, zlokalizowania w tym baniaku. Jeżeli byłyby to czerwone krewetki, no to o wiele, wiele łatwiej je dostrzec niż te niebieskie. Krewetek podejrzewam tak na moje oko jest tutaj około czterdziestu do pięćdziesięciu. Jak zakładałem ten baniak, wpuszczałem tutaj dwadzieścia pięć sztuk, z czego znaczy się dwadzieścia pięć miałem zamówione, jedna padła już w transporcie, przez pierwszy tydzień padło kolejnych kilka sztuk, no ale wszystko, wszystko sobie tutaj powoli, powoli sobie tutaj żyje, powoli sobie się rozmnaża tutaj, zarasta sobie. Ja w tym zbiorniku, powiem Wam szczerze, naprawdę praktycznie nic tutaj nie robię. Poza, poza dolewkami wody i bardzo, bardzo malutkimi podmianami. Naprawdę, uwierzcie mi, nie podmieniam tutaj zbyt często tej wody i zbyt dużych ilości. Mm, jedyne, no, przy podmiankach wody, jak robię tutaj podmianki wody, robię je nie, nie, nie częściej niż raz na dwa tygodnie, nawet na trzy tygodnie. Yy, nie tyle, że może z braku czasu, bo w akwarium wielkości dwudziestu litrów, no ile potrzeba, żeby z-, podmienić wodę, no to, to nie, nie, To jest około dziesięć minut, maksymalnie dwadzieścia, jeżeli coś jest ekstra do zrobienia, ale na ogół sama podmianka wody, no to to jest dosłownie chwila, moment i jest gotowe. Tak więc nie robię tego, nie, nie, nie podmieniam tak rzadko, tak często tej wody z tego względu, że brakuje mi czasu, tylko ani z lenistwa, tylko po prostu y, chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało y, praktycznie z minimalnymi podmianami wody i zostawić akwarium, żeby y, działało sobie same. No i jak widać, y, efekt jest jaki jest. Nawozów tutaj nie dolewam, jak wiadomo tym, którzy mnie oglądają. Wiadomo, że te krewetkarium jest zrobione na ziemi ogrodowej z, z dodatkiem kulek gliniano-torfowych, z dodatkiem samego torfu również. I jest na to położona siatka, zasypane zostało drobnej gradacji żwirkiem. Tak więc nawozów, no wiadomo, no ziemia tutaj daje swoje do, dla roślin, tak. Mchu się pozbyłem, więc reszta roślin po prostu ciągnie sobie wszystko to, co jest z podłoża, nie ze słupa wody. Szczerze mówiąc, nie mierzyłem tutaj ostatnimi czasy, nie pamiętam, kiedy mierzyłem tutaj wodę ostatnio i gdyż, no tak jak mówię, no nie, nie uważam, żeby było to konieczne, skoro wszystko rośnie sobie tak, jak powinno. Zwierzętom, krewetkom nic się tutaj nie dzieje złego. Rosną, rozmnażają się, są aktywne, więc moim zdaniem no, nie ma sensu tutaj podmieniać wodę, znaczy podmieniać, testować wodę, skoro wszystko widać z daleka, jak się popatrzy nawet i czy z bliska, że jest wszystko ok. Więc jedyne, co tutaj dolewam oprócz wody, to raz w tygodniu odrobinę karbo tutaj dodaję i to jest, to jest absolutnie wszystko. A, nie, znaczy przepraszam. Raz na dwa tygodnie doleję tutaj troszeczkę potasu również i to jest, to jest już naprawdę absolutnie wszystko. Nie daję tutaj nic mm, poza pokarmem dla krewetek. Co chciałem powiedzieć jeszcze? Aha, no posadziłem tutaj, jak widzicie, no roślinność. To, co widać z prawej, z lewej strony z tyłu, ta roślinka nazywa się jarnik. To akurat nazywają to sałata wodna tak samo. Ta roślinka rośnie sobie bardzo dobrze. Z tyłu tam po prawej stronie jest, właśnie nie wiem, czy to jest, to nie jest duży heniek, to jest Micranthemum micranthemoides bodajże.
Małych, dużych heniek ma inaczej ułożone listki na łodygach niż to. No, jak widać, no, rośnie sobie. Anubiasek Petit też wypuścił kilka nowych listków. Parwulka z przodu, no jak widać, nie za, nie za bardzo jej się chce rosnąć, ale no tak jak wspominałem, jest to akwarium leniwe. Nie leje tutaj nawozów, nie ma tutaj C O dwa, więc nie oczekuję, że ta parwula będzie zarośnie tutaj po prostu jak u niektórych gęsty, bardzo gęsty dywan. Chociaż nie ukrywam, że chciałbym mieć takie coś, ale nie chcę tutaj, tak jak mówię, nie chcę tutaj wpychać żadnych C O dwa, ani, ani lać tutaj nawozów. Chcę zobaczyć, jak będzie sobie radziło akwarium. Chcę po prostu spróbować prowadzić takie, znaczy prowadzić, wyhodować sobie akwarium, o które, w którym nie trzeba praktycznie nic robić. I tak widać, jak na razie efekty są jak dla mnie bardzo zadowalające. Nawet można, mogę powiedzieć, że nie spodziewałem się aż takiego efektu. Co jeszcze? Zastanawiałem się, czy nie dosadzić tutaj trochę jakieś rośliny, bo troszeczkę tak pusto wygląda to akwarium, ale szczerze mówiąc ma to jakiś, ma to swój, swój urok. Co prawda z tym mchem wcześniej na tych korzeniach tutaj wyglądało to o wiele, wiele, wiele ładniej, ale no wiadomo, mech jak, jak to mech. E, trzeba o niego dbać, trzeba go przycinać. Jak się przegapi moment cięcia, no to potem już nie ma co ciąć, bo po prostu cały mech nam oderwie się od, od dekoracji, do której został przyczepiony. Tak było też właśnie w moim przypadku. Mech przegapiłem moment cięcia i po prostu później już było za późno na cięcie. Jedyne, co mi pozostało, to wyciągnąć to wszystko i szczerze mówiąc do dzisiaj, do dzisiaj borykam się z kawałkami odrastającego mchu w różnych częściach tego baniaka. Ale, ale to, że akurat właśnie nie mam tutaj gęstego trawnika, nie mam tutaj bardzo gęstej roślinności, e, było w miarę, w miarę łatwo e, po wyciąganie tych, tych pozostałości tego mchu. E, nawet po dłuższym czasie, jak zauważyłem, że gdzieś tam w niektórych miejscach coś zaczyna jakieś gałązki mchu się tworzyć, po prostu pensetą powyciągałem resztę i na dzień dzisiejszy yy, mogę powiedzieć, że prawdopodobnie mam spokój z mchem.
Więc no, co, mów, co, co mogę powiedzieć? Tak zostanie to na, na dzień dzisiejszy, prawdopodobnie tak zostanie te krewetkarium. E, może Wam pokażę teraz troszeczkę bliżej krewetki, jak, jak sobie tutaj żerują. Nasypałem im tutaj troszeczkę jedzenia, żeby je zwabić do przodu. No. Tak, są sobie kreweteczki. Oj, przepraszam. Tak więc jak to po długiej nieobecności, e, e, trochę, no tak jak mówię, zawalony byłem robotą, obowiązkami, e, wszystkimi innymi e, po nowym roku, bo nie spodziewałem się, że będzie aż tyle, tyle pracy u mnie, u mnie w, w miejscu, gdzie pracuję i naprawdę człowiek e, ma za mało czasu na, na wszystko, co by chciał e, poświęcić. Postaram się w następnym odcinku pokazać Wam pozostałe swoje akwaria. Ci, którzy, nie wiem, może widzieli mojego posta też na, na akwarystyce, na Facebooku, na grupie Akwarystyka Holenderska i Nawożenie. Miałem tam problem z nitkami w, w pięćdziesiątce, z nitkami zielonymi. Na dzień dzisiejszy akwarium się już ustabilizowało, można powiedzieć. Tych nitek już nie ma, ale to jest też materiał właśnie na, na kolejny odcinek, jak będę robił dla Was odcinek o, o właśnie tej pięćdziesiątce. I postaram się też wrzucić update z dwieście czterdzieści, co tam się zmieniło, żeby Wam pokazać, co się tam zmieniło. A no, powiem Wam tyle, że zmieniło się i to dużo się zmieniło. Na lepsze. Ale to jest, tak jak mówię, temat na kolejny odcinek. Mm. Więc to by było na dzisiaj już tyle. Dziękuję wszystkim za, za uwagę. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. I zapraszam na, na kolejne moje odcinki. Dzięki, cześć.